So today we continue our study on all that Jesus taught.
Kontynuujemy nasze rozważanie wszystkiego, czego nauczał Jezus.
And we've been going through the Gospel of Matthew, and today we come to Matthew chapter 8 and verse 14.
Dotarliśmy do Ewangelii Mateusza, 8 rozdziału i wiersza 14.
Matthew 8 verse 14. Jesus had come to Peter's home, and he saw his mother-in-law lying sick in bed with a fever.
Jezus przyszedł do domu Piotra i zastał tam jego teściową leżącą w gorączce.
And he touched her hand, and the fever left her, and she arose and waited on him.
Dotknął jej ręki i gorączka spadła. Wtedy ona wstała i zaczęła mu usługiwać. To jest piękny obraz tego, co powinno mieć miejsce w naszym życiu, gdy Pan nas dotyka.
This is a beautiful picture of what should be the result of the Lord touching us. I mean, apply this to your own life.
My jesteśmy chorzy z powodu grzechu.
We're sick with sin, and Jesus comes by and touches us and raises us up and delivers us from it.
Jezus przychodzi i dotyka nas, podnosi nas i uwalnia. I czytamy, że gdy tylko ona wstała, od razu zaczęła mu usługiwać.
And it says as soon as she got up, she didn't wait. She immediately started serving him.
I to jest piękny obraz tego, jak to powinno wyglądać z nami, gdy Pan nas dotyka,
That's a beautiful picture of how it should be whenever the Lord touches us and raises us up from our sin or problems that we've been in.
gdy wyzwala nas z grzechu i problemów, w których się znajdowaliśmy.
When evening had come, the news went around.
A wraz z nastaniem wieczoru, gdy rozeszła się ta wieść o tym, że Jezus uzdrowił teściową Piotra, wtedy przyprowadzono do niego wielu opętanych.
Jesus had come and instantly healed Peter's mother-in-law. The news went around, and they brought to him many who were demon-possessed.
On zaś swoim słowem wyganiał duchy i uzdrawiał wszystkich, którym coś dolegało.
And he cast out the spirits with a word and healed all who were ill.
W ten sposób spełniło się to, co zostało powiedziane przez proroka Izajasza.
In order that what was spoken through Isaiah the prophet, verse 17, might be fulfilled, saying, he himself took our infirmities, carried away our diseases.
On wziął nasze słabości i poniósł ciężar naszych chorób. Z tego fragmentu możemy nauczyć się kilku rzeczy, których Jezus nauczał.
Now there are a number of things we can learn here concerning what Jesus taught, not only, as I said, by his words, but by his life.
Nie tylko słuchając Jego słów, ale przyglądając się Jego życiu. Jeśli przyjrzymy się paralelnemu opisowi tego wydarzenia z Ewangelii Łukasza, to odkrywamy to, co bardzo często ma miejsce, gdy porównujemy jeden fragment Pisma z drugim.
It says here that they brought many to him, and if you look at the parallel passage of this incident in Luke's Gospel, sometimes comparing scripture with scripture, you learn something which is not mentioned in one scripture.
To samo wydarzenie jest opisane w Ewangelii Łukasza w 4 rozdziale, w wierszu 40 i tam czytamy, że Jezus kładł na każdego z nich ręce i uzdrawiał.
The same incident is repeated in Luke 4 and verse 40. And there it says, he laid his hands on every single one of them. There were many people brought.
Wielu ludzi zostało do Niego przyprowadzonych.
It says here that so many were brought who were demon-possessed and sick.
Było wielu chorych i wielu opętanych przez demony. I Jezus, zamiast wypowiedzieć taką masową modlitwę, czytamy, że na każdego z nich indywidualnie nakładał ręce.
And instead of saying a mass prayer for all of them, it says he laid hands on each one individually.
A to dlatego, że chciał, aby każda z tych osób mogła poczuć, że Bóg jest nią indywidualnie zainteresowany.
That is because he wanted each person to feel that God was interested in each of them personally, that he gave them a personal touch.
Każdą indywidualnie dotykał.
And the other thing we noticed here was it was not 1% of them that were healed, like a lot of people who claim to be imitating Jesus' healing ministry see today.
I druga rzecz, którą zauważamy, to fakt, że nie 1% z nich został uzdrowiony, tak jak dzisiaj widzimy w służbie tych, którzy twierdzą, że naśladują Jezusa w Jego uzdrowieniach, ale widzimy, że każdy jeden został uzdrowiony.
Every single one was healed.
On uzdrowił wszystkich.
He healed all, A-L-L.
Każda osoba, która była chora, została uzdrowiona.
Every single person who was sick was healed.
To jest służba, którą Jezus wykonywał.
This is The ministry that we see that Jesus accomplished. Why was that?
Dlaczego nie widzimy takiej służby dzisiaj?
Why is it we don't see that type of ministry?
Zasada jest taka, jaką widzieliśmy wcześniej.
The principle is what we saw earlier, as you have believed, we have to acknowledge that Jesus had total faith.
Niech ci się stanie według twojej wiary. I musimy uznać, że Jezus miał pełną wiarę, a nikt z nas nie ma wiary, którą On posiadał.
And none of us have the faith that he had.
Musimy z pokorą to przyznać.
We must be humble enough to acknowledge that. I remember once I was called by a family to go and pray for their daughter who was sick.
Pamiętam, jak kiedyś pewna rodzina poprosiła mnie, abym modlił się o ich chorą córkę. I ja nie mam daru uzdrowienia, ale tak jak Biblia mówi, kiedy ktoś wzywa starszych zboru, by się modlili, jak czytamy w liście Jakuba w 5 rozdziale, powinniśmy iść, namaścić chorego olejem i modlić się, a modlitwa wiary uzdrowi chorego.
And the Bible says, I don't have a healing gift, but the Bible says that when someone calls an elder, James chapter 5 says, when someone calls an elder to pray for those who are sick, you should go, anoint them with oil, and pray. And there it says the prayer of faith will save the sick.
I poszedłem nie jako ten, który posiada dar uzdrowienia, ale jako starszy zboru, na podstawie tego nakazu z listu Jakuba 5 rozdziału.
So I went, not as one who has a gift of healing, but as an elder, obeying that command in James chapter 5. And when I went there, I saw this 16-year-old girl curled up in the bed, and they said that she was injured or had some head injury or something from birth and could not walk or talk or do anything from childhood, curled up like that for 16 years, had to be fed and clothed and everything.
I gdy zobaczyłem tę 16-letnią dziewczynę, która kuliła się na łóżku i oni powiedzieli, że ona została zraniona w czasie jej urodzenia i nie mówiła, nie potrafiła chodzić i była w takim stanie od dzieciństwa. Skulona na łóżku przez 16 lat. Musieli ją karmić, ubierać i wszystko wokół niej robić.
And I said, hey, brother, sister, I don't have the faith to make this person get up and walk.
I ja musiałem powiedzieć: bracie, siostro, ja nie mam wiary, by sprawić, by ona wstała i chodziła.
I might as well be honest.
Muszę być szczery z wami i mogę pomodlić się, by Bóg dał wam łaskę, by opiekować się tym dzieckiem, ale nie będę was oszukiwał, że pomodlę się i ona wstanie i wszystko będzie dobrze.
And I said, I can pray that God will give you grace to look after this child, but I don't want to deceive you and make you feel that as soon as I pray, this girl's going to get up and walk who's never walked in 16 years. We must be honest and humble about the measure of gift we have and the measure of faith we have.
Musimy mieć pokorę i być szczerzy w odniesieniu do miary wiary, jaką otrzymaliśmy.
I also told them if Jesus himself were here, he would have made her walk immediately.
I powiedziałem im, że gdyby Jezus tu był, to On mógłby sprawić, że ona natychmiast zacznie chodzić.
What is the difference?
I w czym leży różnica?
Jesus had complete faith.
W tym, że Jezus miał pełną wiarę.
There was no sin in his life.
W Jego życiu nie było w ogóle grzechu.
You know, so much of our problem is that our mind and our heart is polluted by sin.
Naszym zaś problemem jest to, że nasze umysły i serca są zanieczyszczone grzechem.
There's so many things in us which there could be selfishness, there could be pride, there could be an attachment to this material world, which Jesus was so completely detached.
Jest tak wiele rzeczy. To może być pycha, samolubstwo, przywiązanie do rzeczy materialnych. A Jezus był od tego wszystkiego zupełnie wolny. Chodził po ziemi, będąc pełnym nieba, a Jego słowo posiadało wielką moc.
He was one who walked on earth as one who was totally heavenly. And so his word had authority.
Musimy się więc ukorzyć i przyznać, że nie możemy zrobić wszystkiego, co On robił, ale z pewnością możemy żyć tak, jak On nam nakazuje żyć.
So we need to humble ourselves and acknowledge that we cannot do all that he did. But we can certainly live the way he taught us to live.
Co do tego nie mam wątpliwości, gdyż do tego On udziela nam swego zaopatrzenia.
And there's no doubt about that, because that he gives us the provision for. In other words, we can follow him in his life, but not necessarily in his ministry.
Innymi słowy, możemy naśladować Jego życie, ale niekoniecznie Jego służbę.
We need to distinguish between these two.
I musimy odróżniać te dwie sfery.
When Jesus said, follow me,
Kiedy Jezus powiedział: naśladujcie mnie, i gdy Paweł w pierwszym liście do Koryntian w pierwszym rozdziale mówi: naśladujcie mnie, jak ja naśladuję Chrystusa, i w liście do Filipian 3:17, bracia, naśladujcie nas i tych, którzy postępują zgodnie z naszym wzorem.
and like when Paul said in 1 Corinthians 11:1, follow me as I follow Christ. And in Philippians 3:17, brethren, follow us and follow those who have the same type of example as we have. There are examples today of people who seek to follow in Christ's footsteps.
I dzisiaj mamy ludzi, którzy naśladują Jezusa.
And when Jesus told us to follow him, he was not telling us to follow him in his ministry.
I gdy Jezus powiedział, że Jego mamy naśladować, to nie miał na myśli naśladowania Jego służby. To jest niezwykle ważne, byśmy to dobrze zrozumieli.
Very, very important to understand that.
Mamy naśladować Jego życie.
But in his life, we're to walk as Jesus walked, but we cannot serve with the same gifts that he had.
Mamy żyć tak, jak Jezus żył, ale nie jesteśmy w stanie usługiwać tymi darami, które On posiadał. On posiadał wszystkie dary.
He had all the gifts.
Dzisiaj natomiast ciało Chrystusa jest duże, a w nim całe ciało Chrystusa było w jednej osobie.
But today the body of Christ is much larger. In him there was a complete body of Christ in one person.
I dzisiaj dary są udzielane pojedynczym osobom.
But now the gifts are distributed. So no, none of you need feel condemned that when you pray for the sick, somebody's not healed.
Dlatego, gdy modlimy się o chorych, nie musimy czuć potępienia, jeśli ktoś nie zostanie uzdrowiony.
We can still walk as Jesus walked.
Gdy więc Jezus nakazywał nam naśladować Go, miał na myśli naśladowanie Jego życia.
So when Jesus was telling us to follow him, he was telling us to follow him in his life. We need to distinguish between life and ministry.
Musimy więc robić rozróżnienie między życiem a służbą.
I mean, the clearest example of the fact that we cannot follow Jesus in his ministry is the fact that he died for the sins of the world.
Najbardziej oczywistym dowodem na to, że nie możemy naśladować Go w Jego służbie, jest to, iż On umarł za grzech całego świata.
Can we follow him in that ministry?
Czy możemy naśladować Go w tej służbie?
Obviously not. Well, we can't follow him in any other ministry either.
Oczywiście nie. I także nie możemy Go naśladować w Jego innych służbach.
Not even in his healing all who were sick. We might as well acknowledge that limitation and be honest, because a lot of Christians are just being deceived by being told we can do everything that Jesus did.
Nawet gdy mówimy o uzdrawianiu wszystkich, musimy uznać nasze ograniczenie i być szczerzy, gdyż dzisiaj wielu chrześcijan jest zwiedzionych w tej sferze i myślą i są nauczani, że mogą robić wszystko, co robił Jezus.
In his life, yes, we can overcome sin as he did, but not in his ministry.
W Jego życiu tak, możemy przezwyciężyć grzech, tak jak On przezwyciężył, ale nie w Jego służbie. Taka jest prawda i każdy, kto inaczej naucza, zwodzi.
And that's the honest truth, and anyone who gives another impression is actually trying to deceive you. So I mentioned that in passing here.
Kolejna rzecz, na którą chciałbym, byście zwrócili uwagę, jest zapisana w Ewangelii Mateusza, 8 rozdziale i 17 wierszu.
And the other thing I want you to notice here is in Matthew 8:17. It says, when Jesus healed all who were sick here in verse 16, something was fulfilled right there.
Gdy w 16 wierszu czytamy, że uzdrowił wszystkich chorych, nastąpiło wypełnienie obietnicy.
If we don't read scripture exactly, we can misquote it.
Jeśli nie czytamy dokładnie, co jest napisane, możemy to źle zacytować.
And very often preachers misquote this verse 17, as I will just point out to you.
I wielokrotnie słyszałem kaznodziejów, którzy niewłaściwie cytowali ten 17 wiersz.
Verse 17 says, the prophecy of Isaiah, saying he himself took our infirmities and carried away our diseases, was fulfilled.
Wiersz 17 mówi, że zostało wypełnione to, co zapowiedział prorok Izajasz. On wziął nasze słabości i poniósł ciężar naszych chorób. Wielu ludzi przypisuje to, mówiąc o krzyżu, i mówią, on wziął nasze słabości i poniósł ciężar naszych chorób na krzyż.
Now many people apply that to the cross and say on the cross he took our infirmities and carried away our diseases, and that it was fulfilled there.
I tam to zostało wypełnione. Ale czy tak mówi Pismo?
But is that what Scripture says?
Nie.
No.
Musimy dokładnie czytać Pismo.
We must follow Scripture exactly.
Chociaż wiele rzeczy z proroctwa Izajasza zapisanego w 53 rozdziale odnosi się do krzyża, to dokładna analiza tego rozdziału ustrzeże nas przed podążaniem za fałszywym nauczaniem.
The prophecy from Isaiah 53, even though a number of things in Isaiah 53 do relate to the cross, it's very important to understand that. Perhaps we should turn back to Isaiah 53 and check, and I will just show you something so that we don't believe a false teaching.
Jeśli nie rozumiesz prawdy, możesz znaleźć się w więzach, ale jeśli rozumiesz prawdę, to ona cię
If you don't understand the truth, you can get into bondage. But if you do understand the truth, it will set you free.
See, Isaiah 53 says, he grew up before him like a tender shoot, verse 2.
wyswobodzi. W księdze Izajasza czytamy w 53 rozdziale i drugim wierszu: wyrósł przed nim jak latorośl.
That was not on the cross. That was in Nazareth.
To nie odnosi się do krzyża, to miało miejsce w Nazarecie. Wiersz trzeci mówi, że był wzgardzony i opuszczony przez ludzi.
And he was despised and forsaken of men, verse 3.
To miało miejsce w czasie całego jego życia.
That was throughout his life. It was not on the cross.
Nie tylko na krzyżu.
He was a man of sorrows, acquainted with grief throughout his life.
Był człowiekiem obeznanym z cierpieniem przez całe swoje życie.
Men hid their face, he was despised, and we did not esteem him.
Był wzgardzony, także nie zwracaliśmy na niego uwagi.
So all of Isaiah 53 is not relating to the cross.
Widzimy więc, że cały ten rozdział nie odnosi się tylko do krzyża, ale niektóre rzeczy odnoszą się do innych części jego życia.
Some of it is relating to other aspects of his life. He was oppressed and he was afflicted, did not open his mouth. That was not on the cross.
Bito go i torturowano, lecz on nie otworzył swych ust.
That was when he was being tried in court.
To też nie wydarzyło się na krzyżu, ale to miało miejsce, gdy był sądzony w sądzie. I tak samo ten wiersz z Mateusza 8 rozdziału, wiersz 17, że On wziął nasze choroby na siebie i nasze słabości, co jest cytatem z Izajasza 53, wiersz 4, to nie zostało wypełnione na krzyżu.
And many verses like that. The same way, this verse, he himself took our infirmities and carried away our diseases, which is here in verse 17 of Matthew 8, which is a quotation from Isaiah 53, verse 4.
Tak jak powiedziałem, że nie wszystko, co jest w 53 rozdziale Izajasza, stało się na krzyżu.
That was not fulfilled on the cross. Like I said, everything in Isaiah 53 was not fulfilled on the cross. Some parts were fulfilled at other times in his life.
Niektóre części tego rozdziału zostały wypełnione w jego życiu, a ten wiersz został wypełniony w innym czasie.
And this is one of those verses that was fulfilled at another time.
Nie ma wiersza, który mówiłby, że Jezus wziął nasze choroby na krzyż, choć jest to bardzo popularne wierzenie, szczególnie w charyzmatycznych i zielonoświątkowych kręgach.
There is no verse that says that Christ took our sicknesses with him on the cross, even though that's a very popular belief, particularly in Pentecostal charismatic circles.
Ale spróbujcie znaleźć taki wiersz w całym Nowym Testamencie.
But look through Scripture and see if you can find it anywhere in the New Testament.
Nie znajdziecie takiego.
It's not there.
To jest niezwykłe, jak wielu chrześcijan przyjmuje rzeczy, które nie są zapisane w Piśmie, ale dlatego, że jest im to wmówione przez kaznodziei.
It's amazing how many Christians believe things which are not written in Scripture just because they've been brainwashed by some preacher.
Ale czytajmy z uwagą Pismo Święte.
Let's read Scripture exactly. When does the New Testament say
Gdzie Nowy Testament odnosi się do tego wiersza, który mówi, że On sam na siebie wziął nasze choroby i dźwigał nasze cierpienie?
that this Old Testament verse, he himself took our infirmity and carried away our diseases?
Gdzie to zostało wypełnione?
When was that fulfilled?
Lata przed tym, zanim Jezus poszedł na krzyż.
Years before Jesus went to Calvary.
W Ewangelii Mateusza w 8 rozdziale czytamy, że gdy uzdrowił wszystkich chorych, ten fragment Pisma został wypełniony.
Here in Matthew 8, when he healed all that were sick, this scripture was fulfilled.
Wziął na siebie nasze choroby i dźwigał nasze cierpienia.
Right there.
I do czego to się odnosi?
That he took our infirmities and carried away our diseases.
Nie odnosi się do zabrania naszych chorób na krzyż, ale odnosi się do faktu, że było tam wielu chorych ludzi i On zabrał od nich te choroby i zabrał od nich ich cierpienia.
And what is it referring to? It's not referring to his taking our sicknesses on the cross. It's referring to the fact that here were a whole lot of people who were sick, and he took it away.
I oni wszyscy zostali uzdrowieni.
He took away their sicknesses and their infirmities, carried them away, and they were all healed.
To jest wypełnienie tego wiersza z Izajasza. Czy to oznacza, że nie możemy modlić się o nasze uzdrowienie?
That is the fulfillment of this verse. So does that mean that we cannot pray for healing?
Oczywiście możemy modlić się o uzdrowienie.
Of course we can pray for healing. We can pray for anything that will help us to serve God better.
Możemy modlić się o wszystko, co pomoże nam lepiej służyć Bogu.
I myself pray for healing every time I'm sick.
Za każdym razem, gdy choruję, modlę się o moje uzdrowienie i wiele razy Bóg mnie uzdrowił.
And I found many times God has healed me.
To nie oznacza, że będziemy doskonałego zdrowia i to nie oznacza, że w wieku 70 lat będziemy mieli zdrowie jak 25-latek.
So it doesn't mean that we will have perfect health. It doesn't mean that when you're 70 years old, you'll have the health of a 25-year-old. Certainly not.
Z pewnością nie, ale możemy prosić Boga o uzdrowienie.
But we can ask God for healing. But the point is this: I cannot ask God to take away every single sickness in the same way that I can ask Him to take away every single sin.
Chodzi o to, że nie mogę prosić Boga, by zabrał każdą jedną chorobę, tak jak mogę prosić, by zabrał każdy jeden grzech.
It's very important to understand that, because there's so much confusion on that.
To jest ważne, byśmy to zrozumieli. Jest tak wiele zamieszania w tej sferze.
Christ died for our sin is a very clear teaching in Scripture.
Chrystus umarł za nasze grzechy. Tego bardzo wyraźnie naucza Pismo, ale nie ma wiersza, który mówiłby, że Chrystus umarł za nasze choroby.
And there is no verse that says Christ died for all our sicknesses. If there were such a verse, then we would have every right to ask the Lord to take away every single sickness.
Gdyby był taki wiersz, mielibyśmy prawo, by prosić Pana, by zabrał od nas każdą jedną chorobę. I wtedy nie musiałbym nosić okularów i nie tracilibyśmy włosów, bo to też jest rodzaj choroby.
And by sickness, I mean poor vision. I wouldn't be wearing glasses.
Nikt z nas nie byłby łysy.
Or loss of hair. That's another type of sickness.
Musimy być szczerzy.
None of us will be bald. We have to be honest and real.
Niestety wielu chrześcijan nie kocha prawdy i Bóg pozwala, by zostali zwiedzeni.
A lot of Christians don't love the truth. And that's why God allows them to be deceived.
Chciałbym, żebyście znali prawdę w tej dziedzinie, abyście nie zostali oszukani.
I want you to know the truth in this area so that you don't get fooled.
I powiem wam, dlaczego jest to ważne.
Now I'll tell you why this is important.
Wyobraź sobie, że mówisz niewierzącej osobie, że Jezus odpuści jej wszystkie grzechy i uzdrowi ją z każdej choroby.
Supposing you were to tell a non-Christian, Christ can take away all your sins and he can heal all your sickness.
I masz biblijne oparcie w odniesieniu do pierwszego stwierdzenia, ale nie masz oparcia w odniesieniu do tego drugiego.
And you have scriptural support for the first statement, but no scriptural support for the second one. But you've heard it popularly preached, so you preach that to the non-Christian.
Ale słyszałeś, jak kaznodzieje głosili, więc głosisz to tej niewierzącej osobie.
And this non-Christian who knows nothing about the Bible believes He says, okay, what should I do?
A ta niewierząca osoba nie zna Biblii i wierzy ci i pyta, co mam zrobić?
You say, ask Christ to forgive you.
A ty mówisz, poproś Chrystusa, by ci przebaczył, by odpuścił ci wszystkie grzechy.
Turn from your sin, ask him to forgive you. And he does that.
I On to zrobi.
Receive him as your Savior. He does that.
Przyjmij Go jako swego Zbawiciela.
And you tell him on the basis of God's word, your sins are blotted out.
I On to robi. I mówisz na podstawie Bożego Słowa, twoje grzechy są ci przebaczone.
We confess our sins, he's faithful and just to forgive us all our sins.
Kiedy wyznajemy nasze grzechy, Bóg jest sprawiedliwy i odpuszcza nam wszystkie nasze grzechy i zapewniasz Go, że Jego grzechy są przebaczone.
And you assure him your sins are forgiven.
A następnie mówisz, że Chrystus umarł za Jego choroby.
Then you tell him, now Christ died also for your sicknesses.
I On mówi, tak, mam poważną chorobę w moim ciele.
Well, he says, I got some serious sicknesses in my body.
I mówi, módl się o mnie, mam raka, mam zapalenie płuc, módl się, tak jak modliłeś się o przebaczenie grzechów.
And he says, pray for it. I've got cancer. I've got tuberculosis. Pray for it.
I on się modli, Panie, zabierz moje choroby, wierzę Ci.
The same way, just as you prayed for sickness. And he says, Lord, take away my sicknesses.
Z tą samą wiarą, z którą modlił się o przebaczenie grzechów, wierzy, że może być uzdrowiony z wszystkich chorób.
I believe you. With the same faith that he had for Christ to take away his sins, he believes to take away his disease.
I już mu powiedziałeś, że grzech jest większym problemem niż choroba i jeśli Jezus zajmie się tym większym problemem, to z pewnością poradzi sobie też z tym mniejszym.
And you've already told him that sin is a greater problem than sickness. So if Jesus can take care of the bigger problem, he can sure take care of the smaller one.
I on odchodzi, wierząc ci, że jego grzechy są przebaczone i wierzy, że jego choroby też są uleczone.
Now he goes away believing you that his sins are forgiven, and you probably also told him to believe that his sicknesses are healed.
Ale tydzień później idzie do lekarza, a lekarz mówi mu, że jego rak jest jeszcze w gorszym stanie. Co on pomyśli sobie o twojej Ewangelii?
He goes to a doctor a week later, and the doctor says the cancer is worse. What's he going to think about your gospel? He's going to say, this guy fooled me.
Powie, ten człowiek mnie oszukał. Powiedział, że Chrystus zabierze moje choroby, ale ich nie zabrał.
He said that Christ would take away my sickness. He hasn't.
I w rezultacie może pomyśleć, że Chrystus nie zabrał też jego grzechów, bo jeśli nie poradził sobie z mniejszym problemem, jakim jest choroba, to skąd może wiedzieć, że poradził sobie z większym problemem, którym jest grzech?
And so he says, perhaps he hasn't even taken away my sin. Because if he cannot take away the smaller problem like a sickness, how do I know he's taken away the bigger problem like my sin? You see how this type of preaching is bringing a lot Lot of confusion and deceiving people.
Czy widzicie, jak tego typu nauczanie Wnosi zamieszanie i zwiedzenie do życia wielu ludzi.
And it's that type of deception I want to deliver you from.
Chciałbym, żebyście byli wyzwoleni z takiego zwiedzenia i powinniście dzielić się tym poselstwem z innymi.
And you should spread that message to others.
Nie powinniśmy pokładać wiary w czymś, czego Pismo nam nie obiecuje.
And that is, don't try to have faith for something Scripture has not promised.
Szukajcie obietnic i gdy je znajdziecie, upewnijcie się, że to odnosi się do was.
Look for a promise. And when you find a promise, see if that applies to you.
Czy Jezus tego rzeczywiście dokonał na krzyżu?
Is it something Jesus did on the cross? This verse particular.
Z pewnością On wziął na siebie nasze choroby i dźwigał nasze cierpienia.
Surely he himself took our infirmities and carried away our diseases.
Ale kiedy to się wypełniło? To się wypełniło, gdy On był fizycznie na ziemi i uzdrawiał ludzi.
Where was it fulfilled? It was fulfilled when he was physically on earth healing some people.
Tak jak powiedziałem, możemy prosić Boga o różne nasze potrzeby, a Bóg zaspokoi wszelką naszą potrzebę według swego bogactwa chwały przez Jezusa Chrystusa.
Like as I said, we can ask God for our needs. My God shall supply all your needs according to his riches and glory by Christ Jesus.
To jest konkretna obietnica zapisana w liście do Filipian 4:19.
This is a specific promise, Philippians 4:19. He doesn't say there he'll give me all that I want.
Nie czytamy tam, że da nam wszystko, czego chcemy.
You got to read Scripture carefully.
Musimy z uwagą czytać Pismo.
Philippians 4:19 says, my God will supply all your needs.
Filipian 4:19 mówi, że mój Bóg zaopatrzy wszelką waszą potrzebę.
Now, there are a lot of things which we think are our need, and God doesn't think so.
My uważamy, że wiele rzeczy jest naszą potrzebą, ale Bóg niekoniecznie tak myśli.
Just like little children. When little children come to their father and say, Dad, I need this.
Jesteśmy jak małe dzieci. Kiedy małe dzieci przychodzą do swego ojca i mówią: tato, potrzebuję tego.
Dad will say, you don't need that, you want it. But I don't think you need it, so I'm not going to give it to you.
Tata często mówi: wcale tego nie potrzebujecie, tylko chcecie, więc nie zamierzam wam tego dać.
You know, a good father does not give his children everything they ask for.
Dobry ojciec nie daje dzieciom wszystkiego, o co go proszą.
Only a foolish father would give his children everything he asks for.
Tylko głupi ojciec dałby dziecku wszystko, o co ono go prosi.
Sometimes we give our children some painful things like an injection or surgery, extremely painful, necessary for them.
Czasami dajemy dzieciom coś bolesnego, jak zastrzyk, albo pozwalamy na bolesną operację w ich ciele.
They don't want it, but they need it. That's how a good father is.
One tego nie chcą, ale to jest konieczne.
The child can't understand why in the world I should go through surgery or take a painful injection.
Potrzebują tego. Tak postępują mądrzy ojcowie.
But the dad says you need it.
Dziecko nie rozumie, dlaczego ma iść na bolesną operację, albo dlaczego ma otrzymać bolesny zastrzyk, ale tata twierdzi, że to jest potrzebne. I nasz Bóg jest jak dobry ojciec, a my jesteśmy jak dzieci, które często nie wiedzą, co jest dla nas dobre.
And God is like that. He's a loving father, and we are children. We don't know sometimes what's good for us. God has promised to give us everything we need.
I Bóg obiecał dać nam wszystko, czego potrzebujemy.
And where He sees that I need healing, because it will further His purposes and is for my greater good, He will always heal me.
I tam, gdzie On uzna, że potrzebujemy być uzdrowieni, gdyż to przyczyni się do realizacji Jego celów i służy naszemu wyższemu dobru, On zawsze uzdrowi.
But where He sees it's not that necessary, He may not.
Ale wszędzie tam, gdzie nie uznaje tego za konieczne, może nie uzdrowić.
You know, I've discovered in that God allows me to go through certain difficulties on earth so that I can understand the difficulties other people are going through.
Odkryłem, że Bóg pozwala mi przechodzić przez różne trudności na ziemi, aby lepiej rozumieć trudności, przez które przechodzą inni ludzie. Jeśli przez modlitwę moglibyśmy uniknąć każdego problemu, każdej trudności, każdej choroby, każdej próby, bardzo trudno byłoby nam mieć współczucie wobec innych ludzi, którzy przechodzą przez te rzeczy.
If by prayer we can escape every problem, every difficulty, every sickness, every trial, it'll be very difficult for us to have compassion on other people who have to go through those things. I remember some years ago when I was in the middle of a conference, I was speaking to young people, and I had to change my train ticket, and I had to go to the railway station to do that.
Pamiętam lata temu w trakcie konferencji wśród młodych ludzi, to było ponad 40 lat temu, musiałem udać się na dworzec, aby wymienić bilet. I pamiętam, jak modliłem się: Panie, spraw, żeby kolejka nie była za długa, żebym nie stracił tam dużo czasu.
This is going back more than 40 years ago.
And I prayed and I said, Lord, please make sure the queue there is short so that I don't have to waste a long time there.
I gdy dotarłem na dworzec, okazało się, że kolejka była tak długa, że musiałem stać na zewnątrz. I bardzo długo trwało, zanim dotarłem wreszcie do kasy, aby wymienić mój bilet.
And when I went there, the queue was so long, it was going outside the station. I had to stand in the sun for quite a while before I reached the counter to change my ticket. And I came back, I was young, I was just in my late 20s, and I said, Lord, why didn't you answer my prayer?
Miałem wtedy zaledwie 20 kilka lat. Gdy wracałem, modliłem się: Panie, dlaczego nie odpowiedziałeś na moją modlitwę? I wtedy otrzymałem słowo od Pana, którego nigdy nie zapomniałem.
And I got a word from the Lord the time that really I've never forgotten.
I Pan powiedział: jeśli ja wyzwolę cię z każdego problemu, z którym zmagają się ludzie w twoim kraju, nigdy nie będziesz w stanie im współczuć, nigdy nie zrozumiesz, przez co oni przechodzą.
And that was, the Lord said, if I deliver you from all the problems that your fellow countrymen face, you will never be able to empathize with them. You will never be able to understand what they go through.
Są modlitwy, na które odpowiem, ale są też takie, na które ci nie odpowiem, ponieważ musisz doświadczyć tego, przez co inni przechodzą.
There are many prayers that I will answer of yours, but there are some things I will not answer because I want you to experience what others go through so that you don't find deliverance just by prayer, and how in the midst of that suffering or difficulty, you still know how to trust me and thank me.
Musisz nauczyć się przechodzić przez różne problemy i ufać mi i dziękować mi w pośród tego, przez co przechodzi. To jest lekcja, której nigdy nie zapomniałem. Podróżowałem zatłoczonymi pociągami i musiałem stawiać czoła różnym problemom, które spotykają nas tutaj w Indiach.
That was a lesson I've never forgotten. When I've traveled in crowded trains and faced other difficulties that we face here in India, I said, Lord, thank you.
I mówię: dziękuję Ci, Panie, bo to pomaga mi zrozumieć, z jakimi problemami zmagają się inni ludzie i mogę im współczuć.
I can understand what other people are going through, and therefore I can sympathize with them.
Pamiętaj więc, że jeśli Bóg nie uzdrawia twojej choroby, albo Bóg nie rozwiązuje jakiegoś problemu, z którym się zmagasz, On chce, byś rozumiał problemy, z jakim zmagają się inni ludzie w twoim kraju i abyś ze współczuciem mógł do nich podchodzić i usługiwać im.
So remember that if God doesn't heal your sickness, or God doesn't solve some problem of yours, it's because He wants you to, some physical problem I mean, He wants you to understand what other people in your country go through so that you can have a more sympathetic way in which you can approach them in ministering to them.
Ale w odniesieniu do grzechu Słowo Boże bardzo jasno nam mówi: każdy grzech, który wyznajesz, będzie natychmiast przebaczony.
But when it comes to sin, the Word of God is clear. Absolutely clear. Every sin which you confess will be forgiven immediately.
Tu nie ma żadnego czekania. Gdy modlisz się o chorobę, czasami Bóg uzdrowi po jakimś czasie, ale w odniesieniu do grzechu, przeszłego grzechu, przebaczenie jest natychmiastowe.
There's no delay in that. When you pray for sickness, sometimes the Lord may take a little time to heal it, but when it comes to sin, past sin, the forgiveness is immediate. And when it comes to overcoming sin, Romans 6:14 is very clear.
A jeśli chodzi o przezwyciężanie grzechu, list do Rzymian 6:14 bardzo jasno naucza nas: grzech nie będzie nad wami panować.
Sin will not rule over you. And
I tego możemy się mocno trzymać.
that we can claim. So if we don't understand the distinction between that which God will do immediately and that which God may do slowly or that which God may not do, we can get confused whether God answers prayer or not.
Jeśli nie rozumiemy różnicy między tym, co Bóg uczyni natychmiast, a tym, co Bóg może powoli uczynić, albo Bóg może tego w ogóle nie uczynić, to możemy nie rozumieć, dlaczego Bóg odpowiada, czy też nie odpowiada na nasze modlitwy.
I always say that God answers every prayer.
Ja twierdzę, że Bóg odpowiada na każdą modlitwę.
But like the traffic lights that we see at traffic junctions, sometimes it's red.
Ale tak jak światła, które widzimy na skrzyżowaniach, czasami są czerwone. Bóg mówi nie. To jest odpowiedź, która brzmi nie.
God says no. It is an answer, but the answer is no. Sometimes it's orange or yellow.
Czasami jest pomarańczowe i Bóg mówi: poczekaj, jeszcze nie teraz, ale dam ci to.
And then God is saying, wait, not yet.
A czasami światło jest zielone.
I'll give it to you.
Tak, możesz teraz to mieć.
And sometimes it is green.
Pamiętaj o światłach na skrzyżowaniach, gdy modlisz się o coś.
Yes, you can have it right now. So remember the traffic lights when you think on God answering prayer.
Bóg odpowiada na każdą modlitwę. Boże światła zawsze działają, ale nie sądź, że gdy mówi nie, to ci nie odpowiedział.
Every prayer is answered. God's traffic lights are always working. But don't think that when he says no, he didn't answer.
Kiedy mój mały synek przychodzi do mnie i prosi mnie o coś, a ja mówię nie, nie mogę ci tego dać, to on nie może powiedzieć, że tata nie dał mi odpowiedzi.
He did answer. If my little son came and asked me for something and I said, no, son, I can't give it to you.
Tata mi odpowiedział, ale odpowiedział nie.
He can't say, Dad didn't give me an answer. Dad did give me an answer, but the answer was no.
Pamiętaj, że Bóg odpowiada na każdą modlitwę. Czasami jego odpowiedź brzmi tak, czasami jego odpowiedź brzmi poczekaj, a czasami odpowiedź brzmi nie.
So remember this, that God answers every prayer. Sometimes the answer is yes. Sometimes the answer is wait. Sometimes the answer is no.
W odniesieniu do grzechu jego odpowiedź jest zawsze tak, ponieważ Chrystus przyszedł na ziemię, aby zbawić nas z grzechu.
But when it comes to sin, his answer is always yes. Always yes, because Christ came to the world to save us from sin. It's very important for me to emphasize this, the distinction between Christ, what he came for, and what he does.
To bardzo ważne, abyśmy rozróżniali między tym, po co Jezus przyszedł, a tym, co nam daje, bo są rzeczy, które obiecał uczynić natychmiast, są rzeczy, które daje nam ze względu na swoją dobroć,
He blesses us in many ways, but there are things that he's promised to do immediately, certain other things which he does as a matter of his goodness.
bo Bóg jest dobrym Bogiem.
God is a good God.
Jego słońce świeci nad dobrymi i nad złymi.
He makes the sun to rise on the evil and on the good.
Jego deszcz spada na pole sprawiedliwego i bezbożnego.
He makes the rain to fall on the just and the unjust.
I jest wiele dobrych rzeczy, które Bóg daje nawet niewierzącym.
There are many things that God does even for unbelievers. For example, Cornelius.
Korneliusz był nienawróconym żołnierzem, a czytamy, że Bóg wysłuchał jego modlitw.
He was a total unconverted military man, and yet it says his prayers God heard.
W odniesieniu do przebaczenia grzechów i bycia dzieckiem Bożym nie ma wątpliwości co do jasnego nauczania Pisma.
But when it comes to forgiveness of sins and being a child of God, there is absolutely no doubt in the teaching of Scripture. I wanted to emphasize this so that we don't get into any confusion.
Podkreślam to, dlatego że jest dużo zamieszania, w którym ludzie stawiają znak równości między grzechem i chorobą.
If you equate sickness with sin, like a lot of Christians seem to do, we'll find confusion in our mind when we find, why is this prayer not being answered?
I wielu ludzi zastanawia się, dlaczego Bóg nie odpowiada na ich modlitwy. Podobnie z modlitwami o rzeczy materialne. Wielu ludzi modli się o domy, o samochody i różnego rodzaju rzeczy.
Or for example, prayer for material A lot of people pray for houses and land and cars and all types of things.
Oczywiście możemy o to prosić. Mówię, że możesz prosić Boga o wszystko, wszystko pod słońcem, pod warunkiem, że zakończysz swoją modlitwę zwrotem: Ojcze, wszakże nie moja wola, lecz Twoja wola.
You can certainly ask for them. I always say you can ask God for anything, anything under the sun, provided you conclude your prayer with, but Father, not as I will, but as thou wilt.
Jeśli kończysz w ten sposób swoją modlitwę, to możesz prosić o cokolwiek, rozumiejąc, że pewne rzeczy nie są Bożą wolą, chociaż my uważamy, że to dobre dla nas, ale to może nie być dla nas dobre.
If you can conclude your prayer with that sentence, not as I will, but as thou wilt, you can ask for anything. Because some things are not God's will. What we think is good for us may not be good for us.
Wolność od grzechu, przebaczenie grzechów jest zawsze dobre dla nas, 100% i Bóg to zawsze uczyni.
Freedom from sin, forgiveness of sin is always good for us, 100% of the time, that He will always do it.
Ale wiele innych rzeczy, które my sądzimy, że są dobre dla nas, może nie być tym, co najlepsze dla nas.
But a lot of other things which we think are good for us may not be the best for us.
To jest właściwe zrozumienie nauczania Pisma w tej sprawie i będziemy kontynuować ten temat w następnym wykładzie.
This is the way to understand the truth of Scripture in a proper way. We'll continue in our study at the next.